W Ninjago Powstanie Smoków co prawda widzieliśmy naszego starego poczciwego mistrza Wu, ale nie do końca w takiej formie, do jakiej się przyzwyczailiśmy. Ale co tak naprawdę się z nim dzieje, gdzie może przebywać? No, dzisiaj przytoczę parę teorii, które krążą wśród fanów, więc zapraszam. Po pierwsze, tak jak powiedziałem we wstępie, mistrz Wu pojawił się w tym sezonie, ale nie jako klasyczny on. Mogliśmy zobaczyć go we wspomnieniach Zielonego Ninja, jako taką dziwną formę kulki złotej, która bardzo przypominała mi formę Mrocznego Władcy z drugiego sezonu, ale oczywiście jeszcze ukazał się Lloydowi także w złotej formie, ale już, że tak to ujmę, ze wszystkimi kończynami. Także jego ciała w trakcie pierwszej połowy sezonu nie widzieliśmy, więc wraz z tym faktem pojawiły się oczywiście teorie odnośnie tego, co mogło się przydarzyć Sensejowi. Jedni mówią o tym, że stało mu się coś złego, bądź co gorsza zginął, i ma to sens, biorąc pod uwagę fakt, że nie widzieliśmy go w sezonie, a dodatkowo Zielony Ninja potwierdza to stanowisko, no bo mówi, że Wu odszedł, oczywiście sugerując jego śmierć. Także być może jest on martwy i komunikuje się z ninja z zaświatów, manifestując się po prostu w różnych formach, w różnych momentach, pomagając ninja w walce ze złem. Tylko z tą teorią jest jeden, a raczej dwa problemy. Mianowicie Wu pojawia się w zestawach z Ninjago Powstanie Smoków, a jeśli się tam znajduje, to nie wydaje mi się, żeby został tam wciśnięty na siłę, tylko po to po prostu, żeby być. Raczej jakąś rolę do odegrania będzie miał. A drugi problem to fakt, że uśmiercanie tak ważnej postaci dla całego uniwersum w tak głupi, nie oddający majestatu tej postaci sposób nie jest najlepszym rozwiązaniem i nie wydaje mi się, żeby twórcy podeszli do tego w ten sposób. Raczej ta postać jeszcze się pojawi w tym serialu i pomimo, że komunikował się z ninja na odległość, manifestując się w różne sposoby, to nie oznacza od razu, że musiał umrzeć. Tak naprawdę nikt do końca nie wie, co się z nim stało z racji, że wyparował on od razu po tej fuzji razem z większością bohaterów w jakieś zapewne odległe krainy. A jaka to może być kraina? No, dobre pytanie. Jestem pewien, że jest on na tyle daleko, że nie mógł skomunikować się z naszymi głównymi bohaterami w żaden inny sposób. Także wymyślił coś takiego i oczywiście dalej nie wiemy, co tak naprawdę spotkało naszego siwego staruszka, ale jednego, tak jak mówię, jestem pewien. Mistrz Wu na sto procent nie zginął z racji, że byłoby to mało mądre posunięcie ze strony twórców, także dajcie znać, co według was się przydarzyło mistrzowi Wu. Może podzielacie moje zdanie, a być może macie zupełnie inny pomysł. Dzielcie się opiniami w komentarzach, tymczasem ja bardzo dziękuję wam za oglądanie tego filmu do samego końca. Do następnego, klasycznie i siema.